Od czego najlepiej zacząć zmiany w życiu? <clears throat> No oczywiście odpowiedź jest prosta. Zmiany w życiu najlepiej zacząć od siebie. Świata zewnętrznego nie da się zmienić, on zawsze będzie taki, jaki jest, on jest subiektywny, bo jest filtrowany przez nasze zmysły. Wydaje nam się to takie szalone, myślę, że czasami do końca nie wierzymy w to, że rzeczywistość obiektywna w ogóle nie istnieje, ale ona naprawdę ona nie istnieje. Świat istnieje w naszej głowie, w naszych zmysłach, w naszych oczach, w naszym mózgu. Możemy dokonywać zmian, również możemy dokonywać zmian w przeszłości, czyli inaczej pamiętać wspomnienia. Do, do zmian mam taki stosunek dosyć spokojny, bo tak naprawdę są trochę przereklamowane. Mówi się o zmianach, o lęku przed zmianami, ale my się wychowujemy dzięki temu, rozwijamy dzięki temu, że się zmieniamy. Cały proces edukacji przez pierwsze dwadzieścia jeden lat to jest ciągła zmiana. Pierwsza klasa, druga klasa, trzecia klasa, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma. Awansujemy do kolejnych klas, zwiększamy swoje kompetencje, nowe przedmioty się pojawiają. Praktycznie całe nasze dziecięce życie to jest życie w zmianie. My się rozwijamy, zmieniamy, nasze ciało się zmienia, głos, nasze umiejętności. Rodzice wokół nas się zmieniają, starzeją się, dorastają nasi znajomi, przyjaciele. To jest niesamowite. Potem wchodzimy w dorosłe życie i jakby zatrzymujemy się. Wydaje nam się, że zmiana jest czymś, co jest wyzwaniem, trzeba do tego podchodzić specjalnie, trochę jak do jeża, czyli do czegoś, co nam jakoś, nie wiem, grozi, ukuje, zaboli. Ale tak naprawdę każdego dnia świat się zmienia i my tego doświadczamy od momentu, kiedy żeśmy zostali na tym świecie przyjęci. Pewnie nawet wcześniej, od momentu, kiedy zaczęliśmy się rozwijać, jeszcze bo nie mamy, ale tak świadomie, powiedzmy od trzeciego, czwartego, piątego roku życia widzimy, że to, co nas otacza, jest ciągle w zmianie. Tak? Zmieniają się zabawki, zmieniają się kolory, mody, samochody. Widzimy niektóre rzeczy świadomie, niektóre nie. Przychodzi taki moment w życiu dorosłych ludzi, którzy trochę zastali się w tym takim podejściu do, do świata i trzymają się tego, co jest stare, że nagle odkrywają, że nie da się już tak dalej żyć. Pewnie większość odkrywa dzięki desperacji, bo po prostu nie może tak dalej żyć, bo system przestał funkcjonować, ktoś ich zwolnił z pracy, odszedł partner, partnerka i, i nagle doświadczają takiego poczucia, że muszę coś w swoim życiu zmienić. Generalnie mimo wszystko uważam, że częściej zmieniamy się pod wpływem desperacji niż inspiracji, czyli takie myśli, które płyną od mówcy, one są przyjmowane, one są takie łatwe w wypowiadaniu również, tak, że zwycięzcy nigdy nie rezygnują, rezygnujący nie zwyciężają, jeśli nie możesz czegoś wyjść, to musisz przez to przejść i tak dalej, i tak dalej. Tego się fajnie słucha. Potem przychodzi czas weryfikacji życia prawdziwego, kiedy dotykamy tego całym sobą, wszystkimi zmysłami, emocjami, no i widzimy, że no to jest zmiana. Musimy się w niej odnaleźć.
A jak jesteśmy dziećmi, to w zasadzie dzieje się to automatycznie. I przychodzi taki moment, gdzie mamy poczucie, że tak dalej się nie da, <clears throat> tak dalej nie chcemy. I pytanie, od czego zacząć zmiany? No, przede wszystkim od bycia uważnym i świadomym. Uważnym, czyli takim człowiekiem, który jak robi krok do przodu, to wie, że go robi do przodu. Jak się budzi rano, to wie, że się budzi. Tak? Wie, gdzie mieszka, z kim mieszka, wie, po co jest w tym związku, wie, że ma dzieci, wie, jakie ma zobowiązania, odpowiedzialność za co. Bycie świadomym swojego życia, czyli swoich myśli na przykład, czyli wiem, co myślę, dlaczego tak myślę, z czego się to bierze, skąd się biorą moje przekonania, wartości, to jest bardzo trudne. I czasami, żeby zmienić cokolwiek w życiu, to się okazuje, że trzeba zmienić prawie wszystko. Trzeba zmienić swoje tak naprawdę doświadczenia, które mieliśmy, na takie, które będą pasowały do czasów, które aktualnie są wokół nas. Tak? Czyli jeżeli trzymamy się tego, co żeśmy się nauczyli, to stoimy w miejscu. Nawet mówi się, że doświadczenie może być hamulcem rozwoju. Doświadczenie może być hamulcem rozwoju, ponieważ doświadczenie jest w przeszłości, a my żyjemy dzisiaj, a szykujemy się do tego, co będzie jutro. W związku z tym nie możemy ciągle mówić, jestem doświadczony, mam trzydzieści lat, czterdzieści, pięćdziesiąt czy ileś. Przeżyłem, wiem, rozumiem. Rozumienie świata płynie z doświadczenia, ale oczywiście ten świat się zmienia, w związku z tym rozumienie tego świata również podlega pewnej ewolucji. I jeżeli nawet mamy te siedemdziesiąt lat, również podlegamy zmianom i temu, że nie, mo- nie możemy ciągle na tych swoich doświadczeniach sprzed pięćdziesięciu lat budować swojej skuteczności dzisiaj. A zacząłbym zmiany pewnie od małych rzeczy, od drobiazgów, od uczenia się w ogóle, wychodzenia ze sfery komfortu albo do poszerzania sfery komfortu, czyli do uczenia się dyskomfortu. Poszerzanie sfery komfortu polega na tym, że uczymy się tak eksperymentalnie, świadomie i celowo wchodzić w dyskomfort. Na przykład nie pijemy kawy jednego, przez cały dzień nie pijemy kawy, chociaż pijemy codziennie po pięć filiżanek. Uczymy się, jakby to było, gdybym nie pił kawy. Jakby to było, gdybym coś zrobił inaczej, jechał inną drogą do pracy, inaczej zadzwonił, inaczej się przywitał z rodzicami. No bo mówimy tak samo, no cześć mama, co tam słychać? No cześć mama, co tam słychać? No cześć mama, co tam słychać? Yy, można by to zrobić inaczej. Znaleźć jakąś formułę, która byłaby absolutnie zaskoczeniem i dla nas, i, i dla mamy. No pewnie trudno jest zadzwonić, cześć mama, kocham cię. Byłoby to pewnie dla niektórych trudne. Ale to jest właśnie uczenie się wychodzenia z, z komfortów do dyskomfortu w takim eksperymentalnym, czyli pod kontrolą środowisku, tak? Czyli my wiemy, że my tak zrobimy, to nas nie zaskakuje. Zmiany zacząłbym też taką metodą Kaizen, czyli małych kroków, czyli jeżeli chciałbym wstać godzinę wcześniej każdego dnia, no to co dzień bym wstawał minutę wcześniej, czyli przez sześćdziesiąt dni Zrodziłoby się z tego sześćdziesiąt minut. Tak? Jedna minuta dziennie dokładana wydaje się do zaakceptowania, natomiast po miesiącu byłoby trochę więcej. Największy problem mam na przykład z piciem wody, żeby wypić dwa litry wody dziennie, dwa, dwa i pół, żeby praktycznie te osiem szklanek wypić. Ciągle ten nawyk jeszcze nie wszedł mi w nawyk. Ale zmiany zawsze zaczynamy od siebie i zaczynamy od tego, co według mnie da się zrobić na początku. Tak? Nie rzucamy się, nie jestem zwolennikiem rzucania się na głęboką wodę. Kiedy nagle się rozczarowujemy, że nie daliśmy rady, a potem znowu się rozczarowujemy i znowu i ciągle widzimy, że w zeszłym roku żeśmy się rozczarowali, także możemy to powtórzyć. Nie czujemy się tak naprawdę źle z tym, żeśmy czegoś nie zrobili, bo żeśmy się przyzwyczaili do tego, że nam nie wychodzi po prostu. My jesteśmy może gorsi, może inni. Tak jest ze zmianami na przełomie roku, prawda? Rzucamy się na wielkie, a potem się okazuje, że nie daliśmy rady. Byłbym za tym, żeby jednak się opierać na takich mniejszych zmianach, które dają nam siłę do kolejnych i kolejnych, które nam pokazują, że jesteśmy w stanie coś zrobić. Tak? Czyli jesteśmy w stanie być skuteczni w tym, co chcieliśmy zmienić w swoim życiu. I tak to mniej więcej widzę. Oczywiście trudno powiedzieć, co jest wielką zmianą, co jest małą zmianą. Czasami przesunięcie o godzinę snu dla kogoś, kto przez pięćdziesiąt lat wstawał o siódmej albo o ósmej, jest bardzo trudne. Ja należę do jakichś śpiochów, aczkolwiek dzisiaj jestem w sytuacji, w której zupełnie mi się to zmieniło z powodów zdrowotnych. W związku z tym potrafię budzić się już o czwartej i nawet mam poczucie, że jestem w jakimś stopniu wyspany. W związku z tym życzę Wam, żebyście zaczęli od tych zmian, w których odniesiecie sukces. Chyba że macie taki poziom desperacji i sytuacja już tak wygląda, że nie ma wyjścia, jak w Czterech Pancernych był taki tekst, drogi powrotnej nie ma, więc nie macie drogi powrotnej i trzeba się rzucić zdeterminowanym. Determinacja to jest siła pragnienia do zmiany plus potęga cierpliwości. Pragnienia plus cierpliwość daje nam determinację. Jest jeszcze ważny upór, czyli pasja i wysiłek tak naprawdę, który włożymy. Pasja plus wysiłek daje nam upór, czyli coś, co powoduje, że jesteśmy w stanie zmierzyć się z tym, co wydaje się absolutnie trudne do zrealizowania, ale ten upór każdego dnia powoduje, że w którymś momencie to zaczyna zaskakiwać. I niektórzy tak mówią, że długo coś robili, nie było efektów, a potem nagle zobaczyli, że, że to się da. W związku z tym nie bójcie się zmian. Zmiany są jak powietrze wokół nas i oddychamy nimi każdego dnia. Lubimy nowe smartfony, aktualizacje, nowe programy. W związku z tym wybiórczo naprawdę jesteśmy otwarci. A w tych obszarach, w których jest trudniej, potrzebujemy trochę samodyscypliny, czyli robienia rzeczy, na które nie mamy ochoty. Ta samodyscyplina będzie nas prowadziła do sukcesu. Drugie pytanie, jakie główne emocje decydują o tym, co robisz lub czego nie robisz w życiu? U mnie.
A, trudno mi powiedzieć, co u mnie decyduje o tym, co ja robię. Trochę strach. Trochę jestem z tych ludzi, którzy zatrzymują ważne rzeczy na, na koniec, jak najdłużej zwlekają. Jestem w ogóle mistrzem zwlekania i zawsze byłem. Odkładaniem lekcji do nauki, odpowiadaniem, odkładaniem listów do odpisania, urzędowych również, w ogóle odkładaniem otwierania tych listów. Ale myślę, że we mnie tylko, nie wiem, czy to zaliczylibyśmy do emocji, jest też trochę takiej ciekawości. Ja mam sobie taką wyuczoną umiejętność patrzenia i myślenia, o, to ciekawe. O, to ciekawe. Ostatnio stałem przy windzie i podchodzili ludzie i naciskali, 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 ta winda nie przyjeżdżała, odchodzili do następnej, ta przyjechała, ta, tamtej nie było, wracali. Widziałem, że ich to strasznie denerwuje, że trzydzieści sekund przy windzie to już jest naprawdę wieczność. I to mi daje taką frajdę, takie patrzenie, o, to ciekawe, ludzie nie chcą nawet trzydziestu sekund poświęcić na poczekanie przy windzie, na obejrzenie, co się dookoła dzieje, na porozmawianie z kimś obok. Muszą już jechać, to wszystko musi się dzieć just now, teraz, już, natychmiast. Jeżeli tak nie jest, to się wkurzają po prostu, tak? Jak patrzę na pewne rzeczy, to sobie mówię, okej, zrób to z ciekawości. Jaki będzie wynik, jak, jak, co będziesz czuł, jak to się skończy, do czego ci to doprowadzi. Ale też często myślę sobie, no zrób to, bo jak nie zrobisz, to stracisz, to wypadnie z rynku, to nie zaistniejesz, napisz książkę. Pierwszą napisałem z potrzeby serca. Następne już były trochę tak pisane z takiej potrzeby, no napisałem jedną książkę, w związku z tym może warto napisać drugą, tak? Czyli mm, trochę ciekawości. Potem patrzyłem, ile moi koledzy, koleżanki napisali książki. Sobie myślę, kurczę, ja napisałem tylko cztery. Może warto napisać kolejną, tak? I już tutaj te emocje trochę były pewnie inne. Aczkolwiek nigdy nie robię rzeczy, na które nie mam takiego wewnętrznego przyzwolenia, czyli żeby się pokazać, żeby rywalizować z kimś. W ogóle nie ma we mnie ducha rywalizacji. W większości jednak jest to mocno misyjne, czyli jednak zrobię to dla ludzi. Takie giveaway, podam dalej, coś dam. Taka jest moja rola na tej ziemi, jestem jedenastką numerologiczną. Ci, co się znają na tym, to, to, to wiedzą, ci, co nie, to proszę przeczytać w internecie, jaka jest jedenastka numerologiczna. Um, I towarzyszy mi dużo pozytywnych emocji mimo wszystko w moich życiowych decyzjach, wyborach i, i zmianach, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, pewnie czasami wynika to z takiego zwykłego, prostego a, strachu.